No, witam na moim kanale Zodiakalne Skorpiony w miesiącu maju. Robimy sobie, słuchajcie, przekaz uczuciowy, relacyjny, co dla Skorpiona przynosi maj w tym obszarze. Pytamy się kart Tarota, pytamy się o, o energię na, na miesiąc maj. Co w uczuciach, co w relacjach dla skorpionów zodiakalnych w miesiącu maju. Proszę o jasny przekaz, co dla skorpionów w relacjach, w uczuciach na miesiąc maj. Proszę o jasny przekaz dla skorpionków. Przepraszam, o, oczywiście przepraszam za mój głos, ponieważ jestem chora. <clears throat> Jak się skorpion prezentuje na zewnątrz, w jakiej energii? Co w głowie? Co w sercu? Co w zamierzeniach względem waszej osoby? Jak się prezentuje osoba skorpiona? W jakiej energii na zewnątrz w tym miesiącu? Co w głowie u tej osoby? Co w serduchu? I co w zamierzeniach u waszej osoby? Skorpiony, spojrzę sobie na... Oj, spód talii. Okej. Dobrze. Sprawdzamy skorpiony, waszą osobę. Jak się prezentuje w tym miesiącu? Skorpiony. Wasza osoba to jest na pewno ktoś bardzo atrakcyjny. To jest, to jest karta energia żeńska, to jest kobieta atrakcyjna, pełna jakiegoś seksapilu, świetnie wyglądająca, kobieta dynamiczna, taka, która stawia na siebie, która jest kowalem własnego losu w tym miesiącu, przynajmniej w maju się tak pokazuje. Dynamiczna, pewna siebie um, kobieta, która wie, że um, jest w stanie kreować swoją rzeczywistość. I robi to w tym miesiącu. Tak się prezentuje wasza kobieta, Skorpiony. I tak. Dopowiem jeszcze historię, którą widzę na spodzie talii. Skorpiony. Wy się tam prezentujecie chwilę przed majem w takiej energii osoby, która wie, co czuje, kogoś, kto jest w pewnych, mocnych uczuciach do swojej osoby.
I przy tej pewności uczuć jest nadzieja na coś więcej. Przy tej pewności uczuć świeci gwiazda. Czyli macie pewność uczuć co do swojej osoby i czujecie, że jest jakaś nadzieja. To już jest któryś rozkład u Skorpiona, kiedy przy uczuciach pojawia się, przy kartach uczuć pojawia się gwiazda, czyli jest jakaś nadzieja związana z tymi uczuciami, które macie do waszej osoby, Skorpiony. No i niestety, ach, zaraz potem pojawia się karta trójkąta. W tą relację są zaangażowane osoby trzecie. Ktoś jeszcze wie o tej relacji, wie, co się w niej dzieje. Kogoś jeszcze, nie wiem, poinformowaliście, ktoś jeszcze jest zaangażowany. Macie uczucia jeszcze do kogoś. I zaraz potem przy tej karcie trójkąta jest, wiecie co, jakieś odcięcie, jakaś krytyczna analiza tego trójkąta. Tak jakby w tej relacji, mówię, były osoby trzecie. A, i w ogóle ktoś jest w karcie krytycznej analizy tych trójkątów. Nie wiem, czy to wy oceniacie krytycznie e, trójkąt, czy to wasza osoba ocenia krytycznie trójkąt. I to jest, a, i to jest chwilę przed majem. Taka sytuacja jest chwilę przed majem. Mówię, jest tu o jedną osobę za dużo przed majem. Chwilę przed majem jest o jedną osobę za dużo. I teraz tak. Wasza osoba w maju, mówię, jest atrakcyjna, jest bardzo ponętna, pełna seksapilu, działania, woli, mocy sprawczej. I u tej osoby, u waszej osoby Skorpiony, o osobie, u osoby, o której myślicie, na płaszczyźnie głowy jest e, wojna, walka wewnętrzna. E, ktoś myśli, tu są jakieś batalie w głowie. Wiecie co, ja w ogóle wezmę jeszcze inną talię. Moją starą, starą, starą talię, starą jak świat. I dopytam się, dlaczego jest ta piątka u waszej osoby? Dlaczego jest ta piątka? Walka? Proszę o, o dwie karty. Ojejku, już poleciały dwie karty. Super. <clears throat> Dobrze. U waszej osoby jest wojna w głowie, walka wewnętrzna na poziomie intelektu, ponieważ e, w tej relacji w maju może być nowe otwarcie. <coughs> Przepraszam. Nowe rozpoczęcie. W asie pentakli jest okienko czasowe w maju, żeby się zaczęło od nowa między wami. I słuchajcie, niesamowita sprawa. Z kolejnej talii znowu wyskoczyła gwiazda. Po raz kolejny jest tu gwiazda. Przy waszych uczuciach jest gwiazda u spodu talii i w głowie u tej osoby, która zdaje sobie sprawę, że Może być nowe otwarcie, nowe rozpoczęcie, jest gwiazda, jest jakaś nadzieja na to nowe rozpoczęcie. Ale to wszystko, ta świadomość nowego otwarcia, nowych możliwości w tej relacji, to wszystko powoduje batalię w głowie, walkę wewnętrzną. Czyli to nie są jakieś łatwe początki, nowe to nowe rozpoczęcie nie przynosi ulgi. Ono przynosi wewnętrzną walkę, tak jakby wasza osoba mierzyła się z tym, czy w to wejść. Wasza osoba, Skorpiony, mierzyć, mierzy się na poziomie w głowy, czy wejść w ten nowy początek z wami, Skorpiony. I teraz tak. Na poziomie serca wasza osoba chce zatrzymać jakiś status quo. Chce, żeby pewne rzeczy na poziomie serca zostały niezmienne. E, chce je zachować dla siebie. Na poziomie serca wasza osoba nie wychodzi e, z uczuciami. Tutaj nie ma uczuć, tu jest zatrzymanie sfery uczuciowej dla siebie. Wasza ochrona, e, wasza osoba ochrania swoje uczucia. Nie chce e, ich dać, okazać. Nie chce, żeby się rozwinęły. Nie pozwala sobie na to, mimo że jest w karcie bardzo atrakcyjnej osoby, pełnej sprawczości. Wasza osoba mogłaby pozwolić, żeby te uczucia się rozwinęły, natomiast ona przy karcie sprawczości nie pozwala rozwinąć się tym uczuciom. W pełni świadomie nie pozwala, bo mówię, na poziomie głowy jest batalia. Czyli to, to nowe rozpoczęcie, nowe otwarcie między wami, a to jest coś bardzo trudnego, bo ta osoba, mówię, nie pozwala sobie. Chce zachować dla siebie swój dobrostan, swój dobrobyt, swoją stabilność. Na poziomie serca wasza osoba chce zachować dla siebie. W ogóle nie chce rozwijać uczuć, nie chce ich okazywać. I teraz tak, a co w zamierzeniach? Wasza osoba ma do was uczucia, Skorpiony. Natomiast to jest takie bardzo delikatne, bardzo nienachalne. E, bardzo nienachalne są te uczucia. Ona ich nie będzie... E, Tutaj nie ma fajerwerków. E, to jest wszystko w taki, takie, wiecie, w takich powijakach. Jeśli to jest powrót i to, to jest możliwość powrotu do relacji, to to jest wszystko w powijakach. Jakby na poziomie serca wasza osoba uśpiła uczucia. Jeśli jakieś ma, to one są bardzo delikatne, ona je będzie bardzo, bardzo delikatnie, bardzo stopniować. Bardzo stopniować. Skorpionki, patrzymy na was.
No niesamowite. Ja cię nie mogę. Ale szok. <laughs> Dobrze czasem, dobrze czasem jeszcze jakąś talią się posłużyć. Nie mogę. Słuchajcie. A wy macie, wy się już prezentujecie, skorpiony, w taktyce. E, taktycznie coś sobie obmyśliliście co do tej waszej osoby. Hmm. A tylko wiecie co, ta taktyka trochę jest nieczysta. To jest taka taktyka e, nie do końca czystych, przepraszam, że to mówię, ale tak się prezentujecie. W taktyce nie do końca czystych intencji, ogrania waszej osoby, chcecie coś uzyskać. To jest jakiś plan, ale ten plan jest troszeczkę na poziomie intencji mało czysty. Niestety. I wiecie co, wyście to przemyśleli bardzo dobrze, ten nowy początek. I to jest coś niesamowitego, bo jak dopytałam kart, gdzie, dlaczego ta piątka u waszej osoby na poziomie głowy, ta wojna, ta walka wewnętrzna, wyskoczył mi as pentakli, czyli nowy początek, ale to było z innej talii. A teraz jak odsłoniłam wasze karty, to w starej talii, tej, którą wybierałam na początku, u was na poziomie głowy też jest as pentakli. Dosłownie ta sama karta, tylko z innej talii. Wy na poziomie głowy chcecie nowego początku. No niesamowite. Chcecie nowego początku w maju z tą waszą osobą. I jak gdyby ten e, trochę niecny plan e, zrobienia po swojemu, wygrania, jakiejś manipulacji dotyczy tego nowego początku. Wyście sobie, to nie jest takie, wiecie, spontaniczne e, na zasadzie no mam tak mocno czyste intencje, tak bardzo kocham tą osobę, że po prostu do niej wychodzę, idę do niej, lecę do niej w maju. Nie. To jest jak gdyby już wcześniej przemyślane, a mocno przemyślane i tu jest jakiś plan ułożony, tylko mówię, tu są nie do końca czyste intencje u was, skorpiony, dotyczące tego nowego początku, bo wy macie w głowie co do waszej osoby nowy początek. Wy chcecie tego nowego początku z waszą osobą. I teraz tak, na poziomie serca, kurczę, na poziomie serca nie ma kart serca, nie ma kart uczuć, nie ma kart emocji. Tu jest po prostu plan. E, zaczynanie od początku, wychodzenie z jakąś delikatną inicjatywą, ale no tu nie ma uczuć. Kurczę, no nie, fa- nie fajnie to wygląda tutaj na poziomie serca u was, Skorpiony. Tu nie ma uczuć, tu mówię, jest jakaś nie do końca czysta intencja podbudowana jakimś planem, który wyście ułożyli już wcześniej.
Poczekajcie, też z tej talii nowej dopytam się, bo tutaj się u waszej osoby dopytałam, u was też dopytam. Dlaczego jest As Pentakli? Dlaczego jest nowy początek w głowie? Dlaczego jest nowy początek w głowie? Ojejku. Mhm. Okej. Ojejku. O matko. Wy macie w ogóle niesamowity ruch w głowie. Niesamowita, niesamowity impet. Wy myślicie o swojej osobie nieustannie w maju. Nieustannie. I to jest myślenie przy karcie Słońca. To jest w ogóle... Wy chcecie, wy, wy marzycie, żeby się udało. Wy pragniecie, żeby się udało. Z takim niesamowitym impetem wychodzicie do swojej osoby. Wy chcecie bardzo, żeby się udało. Ale skoro chcecie, żeby tak bardzo się udało, dlaczego jest ta siódemka? To mi się nie podoba. Dlaczego jest ta siódemka? Mamy pierwszą kartę i mamy jeszcze, poproszę jeszcze o jedną kartę. Poproszę o jedną kartę jeszcze. Poproszę jeszcze o jedną kartę. Mamy drugą kartę. Dlaczego jest ta siódemka? Znowu, wiecie co? Tu jest ta karta nieczystych intencji, jakiejś manipulacji i wy się w tej karcie przedstawiacie w maju, a, bo jesteście takiej energii, jakiegoś planu manipulacyjnego względem waszej osoby, żeby jakby chcecie, żeby doszło do nowego początku, ale wy to już zaplanowaliście i wy manipulujecie informacjami, faktami. Wychodząc do tej osoby, wy już manipulujecie, jakby, jak to się mówi, oszczędnie gospodarujecie prawdą w tym miesiącu. A dlaczego tak jest? Słuchajcie, bo tą relację budują, budowały trzy osoby. Mówię, tu jest znowu trójka, tu jest znowu e, zbyt wiele osób tu było w tej relacji. Tu jest znowu ktoś włączony, w, ktoś jest znowu włączony w tą relację, ktoś znowu jest w to angażowany jeszcze. Plus e, tutaj było kiedyś gwałtowne odejście uczuciowe. U was, Skorpiony. Był ktoś jeszcze i w tej relacji było gwałtowne odejście uczuciowe. Dlatego wy w, te, w tym momencie już e, w jakiś manipulacyjny sposób chcecie do tej osoby dotrzeć po raz kolejny. Dlatego to otwarcie nie jest z taką czystą intencją, tylko to otwarcie jest z taką intencją, no nie do końca czystą, piękną, bo tu kiedyś były jakieś trzy osoby.
I na bazie tego trójkąta było odejście u was gwałtowne. Stąd wy się w jakiś sposób ubezpieczacie, już macie jakieś plany, a co będzie jeśli? I słuchajcie, ogólnie to jest, to byłby całkiem dobry match Skorpiony, bo wasza osoba jest w królowej buław, a wy jesteście w królu buław. Ach. Tylko że, i to by był dobry, mówię, match. Dwie bardzo aktywne, atrakcyjne osoby, bo tak się przedstawiacie. Natomiast wasza osoba w tej królowej jest jak gdyby z aktywnością odwrócona w swoim kierunku. Ona pilnuje siebie, swoje, swojego ogródka. A wy w królu buław z kolei jesteście odwróconi, odwróceni w przeciwnym kierunku do tej swojej osoby. Wasza aktywność na koniec maja nie będzie kierowana do waszej osoby. Coś tutaj się musi chyba wydarzyć i wydarzy, skoro wy zadziałacie. Będziecie musieli działać, ale nie w kierunku swojej osoby. No tak się to przedstawia. Wy po prostu będziecie e, angażować się w jakimś innym kierunku. Dajmy, dajmy radę. Jaka rada dla Skorpiona? <coughs> Przepraszam. Jaka rada dla Skorpiona? Jaka rada dla Skorpiona? Na maj. Jeśli chodzi o tą relację. Mamy pierwszą kartę. Jaka rada dla Skorpiona, jeśli chodzi o tą relację? Mamy drugą kartę. To jest znowu coś niesamowitego. Znowu jest coś niesamowitego, bo przetasowałam karty i, i praktycznie te same karty są w je, praktycznie te same karty u spodu talii są na jednej, w jednej talii i w drugiej talii. To jest niesamowite. Praktycznie te same karty. U jednej talii i u drugiej. Obie talie dają wam tą samą radę, Skorpiony. Ruszajcie. Skorpiony, ruszajcie w kierunku czegoś, co daje wam. I to ruszajcie mocno w maju, w kierunku czegoś, co daje wam balans, równowagę, w kierunku czegoś, gdzie, gdzie są tylko dwie energie. I w, kierunku, w tym kierunku, gdzie są dwie energie, gdzie jest dwoje ludzi, w tym kierunku ruszajcie z impetem. Bo w tej relacji, która tutaj mi się pokazała, Było o jedną osobę za dużo. Ewidentnie tu był jakiś trójkąt. A wasza rada jest taka. Skorpionie, ruszaj i to z impetem w kierunku dwóch energii, dwóch osób. Buduj, buduj z jedną osobą, żeby was było dwoje. Troje to jest o jedną osobę za dużo. <clears throat> Taki przekaz. Jest on bardzo czytelny. I tam będzie, tam jest moc. Tam, gdzie jest, są dwie osoby, są tylko dwie energie, nie wpuszczacie trzeciej energii, tam jest moc przy tej relacji. Nie mówię, czy to jest ta relacja, czy inna. Taki ma, taką macie radę. Ruszajcie i to z impetem w kierunku dwóch energii, nie trzech, dwóch energii. Taką relację prawdopodobnie macie budować, bazującą tylko na dwóch energiach. Dzięki skorpionki, dzięki za oglądanie, za oglądanie do końca. Dzięki, dzięki za lajki, suby i komentarze i, no i trzymajcie się. Dużo zdrówka, papa. Pa.